Okej, moi drodzy, umówmy się, że ten smak nie może czekać już ani dnia więcej. Moi drodzy, mamy pierwszego G B S-a, który wyszedł do żabki. No ogólnie najpierw się może przywitajmy, co nie? Siemano ekipo, witam was serdecznie, pierwszy G B S, który wszedł do żabki. Tak to powinno brzmieć. Tym razem nie mamy latte, mamy cappuccino. Tym razem mamy słony karmel. Obniżona zawartość cukru, wszystko jest jak najbardziej. Ten sto dwadzieścia pięć miligramów kofeiny, e, kakao z Kamerunu i tak dalej, i tak dalej. Słony karmel. Jak ja uwielbiam ten smak. Ja ciągle jestem też zdziwiony, że G B S nie wyszedł ze smakiem na przykład, y, pistacja? Y, bądź nawet, kurde, dubajska czekolada. Ja pierdzielę. Jak ja sobie wyobrażę, jakby G B S wyszedł z takim smakiem, to... No nie mogę sobie tego wyobrazić, okej? Nie mogę sobie wyobrazić, żeby w jakimkolwiek stopniu Golden Bowl Solution, yy, przy okazji ich produktów poszedł właśnie w smak, w ten smak. Dlaczego? Oni ostatnio wypieszczają ich produkty ponad y, miarę. Naprawdę, jeżeli chodzi o, dodajmy na to ostatni, yy, kokosanka, czy nawet y, batonik y, Principolo, czy nawet y, jagodzianka. O! Już sobie po jagodziance spodziewałem się, że dubajska czekolada to jest już y, kwestia czasu. Ale nie, jeszcze mamy cappuccino o smaku słonego karmelu, czyli poprzedni trend, który był dla mnie o wiele bardziej lepszy po prostu. Dlatego, że lubię słony karmel. Nie to co pistacja. No i jak oni wypieszczają te smaki, to ja się boję, że tam przy okazji właśnie pistacja, kataifi i tak dalej, to można też wyczuć te kataifi, co mi... No nie pasowałoby mi to do overallowego zamysłu kawy. I no, co ja mogę powiedzieć? No ja jestem na pewno ciekawy, jakby to wyglądało w praktyce, dlatego że no Dubaj Chocolate to jest już wszędzie. Nawet widziałem ostatnio lody dubajskie. Ja nie wiem jak wy, ale ja po prostu boję się tego, ale jednocześnie jestem ciekawy. Co do samej puszki, powiem tak. Jest zmiana wizualna, jeżeli chodzi o cappuccino. Pozwoliłem sobie oczywiście zrobić małą przerwę i yy, sięgnąć po najnowszą puszkę, oczywiście G B S-ową, la, cafe latte, nie latte macchiato, cafe latte. I Dzięki temu porównamy sobie obydwie puszki do siebie, bo jak mówiłem, zmiana jest diametralna. Nie mamy trzech informacji, nie są one ogólnie na środku, tylko ogólnie grafika profilu smakowego zamieniła się z miejscami z informacjami. Sama góra nie jest czarna, jest natomiast taka śmietankowo-biała, czy nawet jakby to powiedział typowy chłop, no jest po prostu biała. Jest brązowy dół, no i jeżeli wszelkiego rodzaju cappuccino też będą miały takie zmiany designowe, czyli wiecie, góra będzie tym razem biała, a dół będzie kolorowy, no to okej. Yy, przy pistacji będzie to na pewno zielone. Nie może mi wypaść z głowy ta pistacja, ale jestem ciekaw, czy zrobiliby to cappuccino, czy właśnie yy, cafe latte. Yy, jeszcze nie dałem takiej informacji, że ten smak tutaj to... Ja nie wiem, jak oni to zrobili, ale to jest po prostu smak, którego dali po prostu na każdą żabkę po pięć puszek i powiedzieli tak: sprzedajcie to, my to mamy w czterech literach, yy, nie dostaniecie więcej. Jak chcecie, to idźcie na naszą stronę. No i w przeciągu tych sześciu żabek yy, tylko w jednej ostatnia sztuka była. Właśnie ta. Jest leciutko też obdrapana, ale no nie dziwić się, to była cholera jasna ostatnia puszka, a ja nie chciałem mi się iść dalej. Powiedziałbym sobie, pierdzielę to. Nie będzie G B S-a, ludzie zrozumią. Yy, co tam w składzie w wartościach odżywczych? pięćdziesiąt miligramów kofeiny. Przypominam, mamy tutaj sto dwadzieścia pięć miligramów kofeiny w tym małym skurczydziadu. Jak to jest, kurde, z tymi cappuccino, że nie, nie lepiej, żeby to po prostu nazwali espresso macchiato, double espresso, czy jakkolwiek innego. Tutaj naprawdę chyba polecieli w klasyczne G B S-owe wartości y, kofeinowe. Yy, wracając, woda, pełne mleko w proszku, cukier, ekstrakt kawy w proszku, proszek kakaowy, regulatory kwasowości E pięćset, E pięćset jeden i, stabilizator E czterysta sześćdziesiąt, substancje słodzące acesulfam, sukraloza, aromat, sól. Wartości odżywcze sto... Dobrze, moi drodzy, więc bez żadnego przedłużania. sto dwadzieścia pięć kilokalorii, cztery i siedemdziesiąt pięć setnych grama tłuszczu, z czego trzy i dwadzieścia pięć setnych grama to kwasy tłuszczowe nasycone, szesnaście gramów węglowodanów, z czego trzynaście i pół grama to cukier, cztery i siedemdziesiąt pięć setnych grama białka i trzy dziesiąte grama soli. Pierwsze cappuccino od G B S-a. Aż mi taśma klejąca spadła. Takie to jest <laughs> ekscytujące.
Przepraszam do was, no kurde, mam tu mały pierdzielnik przy okazji tej skrytki tutaj. Wy jej nie widzicie, ale no, tutaj po prostu te wszelkiego rodzaju wartości odżywcze stare, wszelkiego rodzaju listy od widzów i wszystko poza tym ja po prostu przetrzymuję. Więc no jest na pewno miło. To teraz co? Wymieszajmy tego skurczyciana pierwsze cappuccino od G B S-a, kurde. Nie wiem jak wy, ale ja jestem ciekaw, bo wiecie, słony karmel. Jak ja jestem podjarany na temat tego smaku. Ja jestem też zdziwiony, że oni dali to tylko pięć puszek na każdą żabkę. Czasem może doczcili się i dziesięć puszek dali, ale kurde, jaka jest w tym logika, przepraszam? Nie lepiej jest, kurde, jak coś jest naprawdę dobrego, to dawać tego całymi torbami, całymi w sumie dwudziestoczteropakami, kartonami, jakkolwiek by tego nie nazwać. No, może to jest złe, więc dlatego G B S lepiej, żeby tego nie brał po prostu, wiecie, tak, że daje dwadzieścia cztery puszki tego, a tam nagle, kurde, dwadzieścia trzy zostały wypieprzone. No to przezorny zawsze ubezpieczony, czy jak ja mam to rozumieć? Jest oczywiście lekki wyprysk. Jak to źle zabrzmiało. Otworzyliśmy to, to teraz sprawdźmy. O, jest zapach karmelowy. Jest zapach karmelowy, to ja już jestem urzeczony. Jest jak najbardziej zapach takich lodów karmelowych, nawet mógłbym powiedzieć. Niekoniecznie słony karmel, ale ogólnie tak lody karmelowe ogólnie. Jak mówiłem, je, kiedy hype na słony karmel się skończył, a zaczął się ta cała pistacjowa apokalipsa, to ja po prostu nie mogłem znaleźć sobie miejsca na świecie. Po prostu ja jestem też dzisiaj niewyspany, więc czasem jak sobie ziewnę, to przepraszam bardzo. Ale no, żeby z takiego gołta przejść na takie coś, jak można? No jest, kurde, zapach karmelu, co ja mogę powiedzieć kolorystycznie, z tego co widzę, nie będzie chyba zmiany, chociaż że jest bardziej taki brązowy, ciemniej brązowy. Czy mi się po prostu pierdzieli, jest po prostu, kurde, kolor kawowy. I powiem wam tak, moi drodzy, jeżeli chodzi o kawy, to cappuccino jest moim goatem. Kocham wszelkiego rodzaju cappuccina, jeżeli chodzi o kawy mrożone. Latte jeszcze spoko. Jest jak najbardziej ten kafe latte też, ale no jeżeli chodzi o cappuccino, przepychota. Mam nadzieję, że to będzie po prostu najlepszy G B S. Ponadto mam nadzieję, że nie zrobią w jaki kiedyś tam po prostu nie zwariują i nie zrobią yy, macchiato. O nie, nie. W sensie wiecie, espresso, przepraszam, espresso. Wasze zdrowie.
O! I tu jest czuć, że to jest kurde kawa, a nie jakieś nie wiadomo co. <laughs> Oj, czuć jest to, że tu mamy do dyspozycji coś mocniejszego od tego, co mieliśmy, na przykład G B S-a Principolo. Tutaj, kiedy chodzi o cafe latte od G B S-a, to czuliśmy tak naprawdę, że tam pijemy kawę, jest leciuśka, leciuśka goryczka, co naprawdę w wielu smakach bardzo dobrze się komponowało, na przykład jagodzianka czy cynamonki. Yy, czuliśmy, że to jest po prostu jakościowo bardzo dobry napój kawowy, bo nie było tak dużo kawy. Ale jednak mi tej kawy trochę brakowało, jak się już wkręciłem w te napoje o smaku kawowym. No to ja jednak, ja, no na początku ja byłem sceptycznie nastawiony, jak najmniej kawy, żeby było, jak najmniej, ale potem jak ja coraz bardziej się w to wkręcałem, kurde, to czasem przy tych kawowych smakach brakowało mi, kurde, kawy, yy, posmaku kawowego. A tutaj, o stary, to jest po prostu to, czego kawosze będą kochali yy, i fanatycy słonego karmelu. Nie jest to przesadnie słone, jak na przykład dajmy na to, o Boże, słone, słono-karmelowa fantazja, jak ona dopieprzyła tam słoności do tych kulek słono-karmelowych, to o Boże. Ludzie aż kurde prosili fantazję, żeby weźcie, wypieprzcie tej soli trochę, już weź to się ogarnij ta z tym. A fantazja, jak to fantazja nie słuchała innych, może słuchała, no co ja mogę powiedzieć, ale kurde w większości oprócz warszawskiego Koksa czy Tigera i tak dalej i Gabinejta, to tak firmy produkujące żywność to tak bardzo nie patrzą, że ludzie narzekają, no, dajmy na to Foodcare. Ostatnio się poprawiło, jasne, ale ciągle to jest Foodcare, który znamy, kochamy. Nie no, nie zapomnę, jak oni kurde w Easy Boostach tych pierwszych wpieprzyli po prostu Blacka, Black Cherry. Z tą całą pikantnością, z tym wszystkim. Ludzie po prostu to...
I na przykład ja. Ja też to kurde odpierdzielę. Potem przyszły te Easy Charge, czy jak one miały? Ogólnie easy, okej. No i było lepiej. Bardzo, o wiele lepiej. Od razu to wskoczyło na inny level. I od razu pokazało, że jednak Foodcare słucha nas. Dba o nas. A jednak, kurde, nie muszę już tak bardzo wysilać się, żeby napieprzać Foodcare, co nie? No i tutaj mamy do dyspozycji smak cappuccino. Smak naprawdę mocno nastawiony na kawę. W sensie no, nie tak mocno jak przy okazji espresso, yy, czy nawet espresso macchiato, czy nawet double espresso, yy, wszystkich tych americano. To nie jest ten poziom, ale jest czuć tutaj, że pijemy kawę. I jest czuć tutaj, że pijemy słono-karmelową kawę. Yy, ten słony karmel też to jest taka popieprzona sprawa, dlatego że karmel sam w sobie jest czuć, jasne, ale ta słoność się tak popieprzenie yy, wymieszała z tą gorzkością kawy i to tak, nie wiem, spotęgowało się jedno i drugie, że no nie mówię, to troszeczkę zaczyna być nieprzyjemne w smaku, ale overallowo ja bym na pewno wybierał to ponad y, dużą ilością G B S-ów cafe latte. O Boże kochany, ile tego tu jest! Ja pierdzielę po prostu. <laughs> No i najbardziej słynna słono-karmelowa kawa, jaką mamy, to oczywiście Monster Java. A, jest jeszcze pierniczki. Czy ja żebym ich nie wstawił, kuźwa, tutaj? Co? Nie. Nie pierniczcie, że ja ich nie wstawiłem. No jasna ciasta pierdzielona, no kurde. Kucaj papę pierdzielone, no nie. Tu bym wstawił, okej. Pomiędzy Hell Ice Coffee Latte a Monsterem Java Irish Cream. Jak mówię, widzimy się następnym razem przy okazji, nie wiem czego, ale spróbuję to wstawić też z takim y, priorytetem. Chociaż z tymi priorytetami też jest naprawdę, bo ostatnio do... próbuję coś tam więcej y, dla moich widzów, którzy postanowią wykupić y, wspieranie kanału. Y, postanowiłem y, więcej filmików dać, ale to już mój tak zwany leń, jeżeli mi da y, coś tam więcej y, pomontować, to by było spoko. B S-ów, nie Starbucksów.